O, jakie słodkie widoki, proszę. Basia, nie wstydź się, to tylko paparazzi.
Naprawdę?
Kierowniczka, log kierowniczka logistyki.
To już, to już kręcisz?
Witaj, tak, kręcę, bo będzie taki, wiesz, paparazzi reportaż.
<laughs> Cześć. Taki spo...
Dzień dobry.
Dzień dobry.
No, proszę. Wszystko mówi, słyszałem. Proszę. Dzień dobry. Nie, nie, później, później, za chwilkę, za chwilkę, za chwilkę, za
Strony się przywitać. Cześć, cześć!
Dzień dobry. A, cześć Agnieszka, Boże, zapraszam.
Cześć, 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 cześć!
Wikary, co ma zakaz noszenia od lekarza. <laughs> Jak ucieka. Za żonem się schował, no?
A co? Zabić kiełbasę i proszę, ja, cześć.
Halo? Aha. Tak?
Ale chociaż babeczek już nie mamy.
Słucham? Dzień dobry, paparazzi Tomaszewski.
Nie znam.
No zaraz parę, parę wywiadów strzelimy. Właśnie. O, wywiady! Dziewczyny, trzydziesta pierwsza pielgrzymka za wami, tak? Zapytam o wrażenia. Co się udało, co mogło być lepiej?
Najważniejsze, że udało się dojść.
A, no tak, no tak.
Owce ze swym pasterzem w komplecie.
<laughs> Żaden wilk po drodze was nie porwał.
Nie.
Żaden.
No dobrze.
Szczęśliwie wszyscy dotarliśmy.
Okej, powiedzcie mi, powiedzcie mi, gdybyście miały zachęcić, zachęcić młodzież, czy w ogóle kogokolwiek dzisiaj do pójścia na pielgrzymkę, yy, kogoś, kto nie był jeszcze na pielgrzymce, to co byście powiedziały?
No to powiem, że niesamowite wrażenia.
Tak, warto. Śpiewy, które słychać w tle, w ogóle cały czas śpiewamy podczas pielgrzymki. E, no chyba, że e, wtedy coś jest jakaś konferencja, ale fajna, warto. <laughs>
A?
Ksiądz Jarosław mówi bardzo ciekawie.
Tak.
Okej, dobra, rozumiem, że na następną też się wybieracie.
Tak.
Oczywiście, jeszcze zachęcimy następne osoby.
Dokładnie. Trzeba wziąć zawsze jedną osobę jeszcze tak dodatkowo.
Dodatkowo.
No to co, udanej?
Chociaż ksiądz nawet mówił, że sześć.
Udanej trzydziestej drugiej w takim razie życzę. No, szczęść Boże.
Dziękujemy.
Tak, wróciliście szczęśliwie, jak widać.
Tak.
Wszystkie owieczki ze swoim pasterzem. Powiedzcie, jak wrażenia z pielgrzymki, co się udało, co mogło być lepiej?
E, według mnie niczego nie było mogło być lepiej.
<laughs> Co mogło być lepiej?
Nic. Było wspaniale.
Było super. Mariusz, też takie same wrażenia?
Tak, również.
No dobrze, a powiedzcie mi jeszcze, gdybyście, gdybyście mieli zachęcić kogoś, kto jeszcze nigdy nie był na pielgrzymce, do pójścia na taką wyprawę, co byście powiedzieli?
Podpisuję się. Super atmosfera.
E, tak. Jest naprawdę wspaniale. Jest wie- jedna wielka rodzina. O to chodzi.
Aha. Mariusz, takie same wrażenia?
Również.
<laughs> Podzielasz?
Podzielam, podzielam.
<laughs>
Czyli rozumiem, że na trzydziestą drugą się wybieracie.
Tak.
Jak
No to
Planujemy.
najbardziej.
równie udanej pielgrzymki wam życzę.
Dziękuję.
Dziękujemy.
Trzymajcie się. Dorotka, trzydziesta pierwsza pielgrzymka za nami. Jak oceniasz, jak oceniasz, jak oceniasz ogólne, ogólny sukces pielgrzymki? Co się udało, co mogło być lepiej?
Stworzyliśmy wspaniałą wspólnotę. Ta pielgrzymka wyróżniała się nieprawdopodobną wprost duchowością.
Mhm.
Mieliśmy katechezy dotyczące uczynków miłosierdzia. Także mogliśmy się zastanowić nad sobą bardzo dogłębnie.
Mhm.
Tak jak ksiądz proboszcz dzisiaj mówił podczas homilii, jedni drugim pomagali. Wyczuwało się po prostu niesamowitą więź między, między ludźmi. Ja przyznam szczerze, były to dla mnie rekolekcje w drodze.
Yy, a jak zachęciłabyś kogoś, kto jeszcze nigdy na pielgrzymce nie był, do pójścia na właśnie taką wyprawę?
To znaczy trudno jest tutaj zachęcać, no nie każdy, powiedzmy, lubi chodzić. Myślę, że jest to też pokonywanie samego siebie.
Mhm.
Jeżeli ktoś y, lubi, tak, zwyciężać samego siebie, y, a jednocześnie y, no właśnie odbyć takie rekolekcje wewnętrzne, super sprawa, zachęcam.
Mhm. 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 Czyli, czyli takie rozwijające doświadczenie.
Myślę, że tak. Można się wiele o, o, siebie, o sobie samym dowiedzieć.
Domyślam się, bo to pytanie zadaję każdemu, na trzydziestą drugą się wybierasz.
Jeżeli Pan Bóg pozwoli, to tak.
No to tego ci życzymy. Szczęść Boże. We współczesnej dobie powszechnej motoryzacji, internetu, Facebooka, pielgrzymka wydaje się no, czymś, co powinno odejść do lamusa. Wiele osób się dziwi. Co w tym takiego porywającego? Maszerować gdzieś sto dwadzieścia czy sto pięćdziesiąt kilometrów autostradami. Przepraszam.
Pielgrzymowanie, pielgrzymowanie ono jest wpisane w tradycję chrześcijańską i w Polsce można powiedzieć, że chyba jest najbardziej, najbardziej to widoczne, może jeszcze Hiszpania, te pielgrzymki do Santiago de Compostela. Ale właśnie mimo doby, doby takiego deslaicyzowania i takiego trochę śmiechu, Wiele osób, które nas mijało samochodami, czy, czy, czy gdzieś tam rowerami, czy ludzie przez miejscowości, które przechodziliśmy, pozdrawiali nas serdecznie. I myślę, że pielgrzymka się obroniła. Pomimo takich różnych nacisków z zewnątrz i też prób jakichś wyśmiania może też, myślę, że się obroniła. I to też świadczy o tym, że ludzie młodzi, oni ciągle pielgrzymują, to są ludzie młodzi, dzieciaki młodzi. Nam też zależy, że w naszej parafii coraz więcej osób młodych chodziło. Motywacje są czasami różne, ktoś idzie się sprawdzić, ktoś idzie traktuje taką przygodę, ale myślę, że pielgrzymka, jak każda pielgrzymka, to są rekolekcje, też można się podczas niej nawrócić. To jest też te kilka dni rozłożone w czasie, te rekolekcje kilka dni, one pozwalają też przybliżyć do Pana Boga i tak naprawdę zobaczyć, że to, w czym uczestniczymy, to nie jest nic śmiesznego, to jest coś poważnego, że to pielgrzymowanie do naszej królowej, ono nam daje siłę.
Mhm.
Naprawdę, że nikt Matki Bożej nie zdetronizował, ona ciągle jest królową narodu polskiego i my, ci, którzy pielgrzymują, ci, którzy opiekują pielgrzymkami, chcemy do, do tego przekonywać nowe pokolenia, że tam jest siła, my idziemy tam po siłę. Nie, nie coś zmanifestować, nie coś udowadniać, ale idziemy nabrać siły, żeby funkcjonować w ciągu całego roku duszpasterskiego.
No przyznam się szczerze, że jak tego słucham, to zaczynam żałować, że nie byłem z wami na tej, na tej trzydziestej pierwszej.
Mam nadzieję, że za rok się to...
<laughs> Również. Szczęść Boże i dziękuję bardzo za te kilka słów.
Bardzo dziękuję.
Zaprawdę powiadam wam, jeśli dwaj z was na ziemi zgodnie o coś prosić będą, to wszystkiego użyczy im mój Ojciec, który jest w niebie. Bo gdzie są dwaj albo trzej zebrani w imię moje, tam jestem pośród nich.
Trwali oni w nauce apostolów i we wspólnocie, w łamaniu chleba i w modlitwach. Ci wszyscy, co uwierzyli, przebywali razem i wszystko mieli wspólne. Sprzedawali majątki i dobra i rozdzielali je każdemu według potrzeby. Codziennie trwali jednomyślnie w świątyni i łamiąc chleb po domach, przyjmowali posiłek z radością i prostotą serca. Wielbili Boga, a cały lud odnosił się do nich życzliwie. Pan zaś przymnażał im codziennie tych, którzy dostępowali zbawienia.
Jeden duch i jedno serce ożywiały wszystkich wierzących. Żaden nie nazywał swoim tego, co posiadał, ale wszystko mieli wspólne. Apostołowie z wielką mocą świadczyli o zmartwychwstaniu Pana Jezusa, a wszyscy oni mieli wielką łaskę.